Cześć! W dzisiejszym odcinku dowiecie się, co to jest przysłona, jak jej używać i jakie dzięki niej można uzyskać efekty.
Co to jest przysłona? Przysłona to jest element, który znajduje się najczęściej w obiektywie i służy do przysłaniania światła, jak sama nazwa wskazuje. E, co nam to daje? Jeżeli światła nie przysłoniemy, więc mamy bardzo małą wartość przysłony, na przykład f przez jeden osiem, to mamy duży otwór. Przez ten otwór wpada dużo światła, więc możemy użyć krótszych czasów naświetlania, niższych czułości, same profity. Co więcej, wtedy głębia ostrości jest bardzo mała, czyli zakres odległości od obiektywu, gdzie obiekty będą ostre. Czyli na przykład ja i ten aparat będziemy w ostrości, ale tło się rozmyje. Jeżeli zaś użyjemy e, dużej przysłony, czyli otwór będzie mały, dużo zasłaniamy, duża przysłona, duża wartość przysłony, duża liczba, na przykład f przez dwadzieścia dwa, wtedy więcej obiektów ma szansę się zmieścić w tym zakresie ostrości i na przykład i ja będę ostry, i, tu, i te drzewa za mną też będą w miarę ostre. Dobra, przejdźmy do ćwiczenia praktycznego. Jeśli chcecie, możecie powtórzyć je sami. Jak jesteście leniwi, to możecie tylko posłuchać wniosków, jakie z nich płyną. Tak czy siak, do dzieła. E, proponujemy ustawić w tym ćwiczeniu, żeby skupiamy się tylko na przysłonie, więc ustawiamy e, tryb preselekcji przysłony A V w Canonach, w Nikonach A, e, w Sony trzeba to gdzieś wyklikać z menu, whatever. Szukajcie w instrukcji. Priorytet przysłony to jest tryb, którego szukamy. E, I S O ustawiamy na automatyczne, żeby się nim nie przejmować. E, czas aparat też dopierze automatycznie. Będziemy teraz e, patrzeć na jednym kadrze. Jeżeli macie statyw, to fajnie, załóżcie aparat na statyw. Jak nie, to też nie ma tragedii. Chodzi o to po prostu, żeby łatwo porównać mniej więcej na tym samym kadrze, e, jak zdjęcia wychodzą na, na różnej wartości przysłony. E, jeżeli macie zooma, to ustawcie go na ekwiwalent mniej więcej osiemdziesięciu pięciu milimetrów na pełnej klatce, czyli jak macie kropa, tak jak my e, w Canonie, e, będzie to gdzieś tak pięćdziesiąt milimetrów, e, na mikro cztery trzecie.
To jest dla początkujących. Nikt nie wie, co to jest pełna klatka. Człowieku, opanuj się. Cokolwiek macie, będzie dobrze, tylko żeby to nie było rybie oko albo nie wiem co.
No dobra, to tak, żeby tak wzięło, wiecie, no tak z metra, żeby było widać tę osobę, tak powiedzmy, no, no tak, o, coś, coś tak sensownego, nie?
Zauważcie, że przy maksymalnej przysłonie drzewa w tle są w miarę ostre, mimo iż ostrość jest ustawiona na mnie. Chcąc mieć ostre wszystko, należałoby ostrością wycelować gdzieś pomiędzy mnie a tło. Mniejsza. Zbliżając się do f przez jeden osiem, widzimy, że nawet drzewo tuż obok mnie nie jest już ostre, nie mówiąc o tym, co dzieje się w tle. Przedzierające się przez drzewa światło rozmywa się w świetlne koła zwane bokeh. Ale czemu tak się dzieje? Spójrzmy, jak działa obiektyw. Nasze światełko świeci i jeśli ostrość jest dobrze ustawiona, to światełko skupia się na matrycy, tworząc niewielką plamkę. Jeśli zaś światełko jest dalej niż punkt ostrości, to światło skupia się już przed matrycą, a potem tworzy rozmytą plamę. Co tu ma do rzeczy przysłona? Ano, jeśli zasłonimy część światła, to wylatujący za przysłonę snopek już na starcie ma mniejszą średnicę, a więc tworzy mniejszą, czyli ostrzejszą plamkę. Część światła jest pochłonięta przez przysłonę. Naturalnym wyborem w kiepskich warunkach oświetleniowych będzie bardzo jasny obiektyw, czyli bardzo mała wartość przysłony f przez jeden osiem, f przez jeden cztery, f przez dwa osiem, coś, coś tego rzędu. To wtedy, wtedy jest tak, tak można robić zdjęcia w nocy. E, natomiast jeżeli mamy statyw i chcemy się pobawić, to możemy użyć nawet większej wartości przysłony i naświetlać bardzo długo, na przykład trzydzieści sekund, dziesięć sekund, także wtedy nam światła nie zabraknie, a pojawiają się również ciekawe efekty, mianowicie, e, wszelkie, e, wszelkie światła, które znajdują się w kadrze, lampy uliczne, lampy samochodów, e, robią się gwieździste na skutek dyfrakcji na krawędziach przysłony. Teraz ostrość jest na źródle światła, ale mimo to stanie się coś ciekawego. Przy otwartej przysłonie nic się nie dzieje, nic, nic, dalej nic, aż w końcu zaczyna być zauważalna dyfrakcja na krawędziach przysłony, skutkująca gwieździstym rozbłyskiem. A jak przysłonę otworzymy, to uzyskujemy piękne bokeh, szczególnie właśnie jeżeli źródło światła nie jest w ostrości. Ostrość łapiemy na coś, źródło światła jest na przykład gdzieś daleko w tle albo daleko przed obiektem, który fotografujemy. Wtedy wszystkie źródła światła zamieniają się w piękne bombki, niczym na świątecznej choince. Okej, mamy już super jasny obiektyw ze słuszną ogniskową, otwarty na maksa. No i, i gdzie znika nasze bokeh? Ano widzicie, kluczem do rozmycia jest odległość tematu od aparatu. To by było na tyle. W następnym odcinku pomówimy o czasie naświetlania.